Z Ewangelii według świętego Mateusza. Nie może dobre drzewo wydać złych owoców, ani złe drzewo wydać dobrych owoców. Słyszałem ostatnio takie niezwykle mądre zdanie, wypowiedział je pewien mędrzec ze wschodu, o tym, że jeżeli człowiek będzie jak drzewo sandałowe, to nawet gdy przyjdzie ktoś z siekierą, by to drzewo obalić, to przy pierwszym uderzeniu siekiery ona zacznie pachnieć tym drzewem sandałowym. Drzewo sandałowe jest tak aromatyczne, ma tyle olejków eterycznych, że zarazi swoim zapachem, wypełni swoim zapachem nawet siekierę, która je ścina. Pomyślałem o tym dzisiaj, gdy rozważamy o owocach dobrego drzewa. Jeżeli jesteś dobrym drzewem, to nawet gdy przyjdzie ktoś z siekierą, twój wróg, który chce cię skrzywdzić, by cię ściąć, by cię obalić, to ty jako dobre drzewo możesz tego kogoś e, zarazić zapachem Ewangelii, zarazić zapachem e, wielkiej dziece- godności dziecka Bożego, zarazić łaską, zarazić miłością. E, ona ma zapach drzewa sandałowego. Do zobaczenia jutro.